Przepiękne, malownicze, głębokie wąwozy, których dnem szemrzą strumyki. To jest miejsce, które można by nazwać lasem wzorcowym. Od nizin porośniętych malowniczymi pastwiskami, łąkami, polami, aż po wyżyny, a właściwie piaskowcowe ostańce. Jeden z nich sięga tutaj wysokości, uwaga, 281 metrów nad poziom morza, a wszystko to poprzecinane bardzo pięknie, głębokimi, wcinającymi się w teren wąwozami, często wąwozami leśnymi. Takie to dzisiaj miejsce w programie Za siódmą górą. Znajdujemy się na południowy wschód od Lublina. W geomorfologii miejsce to nazywamy wyniosłością giełczewską, ale znacznie popularniej to miejsce nazywane jest Krzczonowskim Parkiem Krajobrazowym. I dzisiaj właśnie o tym zupełnie nieznanym, tajemniczym, ale bardzo urokliwym i malowniczym miejscu. Zaczynamy. Niewątpliwie największym atutem tutejszego parku, Krzczonowskiego Parku Krajobrazowego, jest rzeźba, jest pejzaż, jest zupełnie nieoczywista i bardzo, bardzo malownicza. Wszystko, jak to zwykle w przypadku Lubelszczyzny bywa, dzięki pokładom lessowym. To właśnie dzięki lessom są tutaj bardzo przepiękne, malownicze, głębokie wąwozy, których dnem szemrzą strumyki. To właśnie dzięki lessom jest tu tak wiele źródełek. W całym parku jest ich tutaj, uwaga, 43. To wreszcie dzięki lessom są tu tak wspaniałe lasy grądowe, przepięknie mieniące się zielenią, powoli, powoli przybierające postać pomarańczy oraz czerwieni. To wreszcie dzięki lessom mamy tutaj murawy ciepłolubne, murawy kserotermiczne, a także Krzczonowski Park Krajobrazowy jest miejscem wydobycia tak zwanego białego kamienia, który przez kolejne wieki służył do budowy tutejszych domów, a także, uwaga, twardy kamień do żarna i kamieni młyńskich.
Krzczonowski Park Krajobrazowy jest terenem o bardzo zróżnicowanym ukształtowaniu powierzchni. Znajdują się tutaj tereny takie płaskowyżowe, pocięte dolinami rzek, niekiedy o bardzo stromych zboczach. Są tu też doliny denudacyjne i wzgórza, które w charakterze ostańców wznoszą się niekiedy na wysokość nawet sięgającą 300 metrów nad poziomem morza. Wzgórza te zbudowane są z piasków mioceńskich i w nich znajdują się właśnie takie skały piaskowcowe. One są bardzo charakterystyczne dla tego terenu, są tutaj wyrywane, są tutaj znajdywane na polach. Ich fragmenty, takie duże fragmenty skał, znajdują się tutaj w postaci takich oddzielnych głazów, nazywanych tu płaskurami. Niektóre z nich są objęte ochroną w formie pomników przyrody nieożywionej.
Można by rzec, że Krzczonowski Park dębem stoi, dębem szypułkowym. Gdy wejdziemy do jednego z tutejszych rezerwatów, na przykład do rezerwatu Chmiel, zobaczymy zupełnie niezwykle malowniczy las, pełen dębów, troszkę tu też buków, ale głównie są dęby. Teraz, kiedy powolutku zaczyna się jesień, słyszymy pod nami szelest liści, słyszymy ptactwo. Podobno można tu spotkać łosia, ale sam las niegdyś porastał Lublin. To jest miejsce, które można by nazwać lasem wzorcowym, takim, jakim kiedyś porastał całe województwo lubelskie.
Rezerwat Chmiel jest jednym z trzech rezerwatów Krzczonowskiego Parku Krajobrazowego. Chroni ponad 200-letni drzewostan dębu szypułkowego. Jest to taki fragment lasu dębowego grądu. Powiadamy, że to jest taki fragment Puszczy Białowieskiej przeniesiony tutaj do Krzczonowskiego Parku Krajobrazowego. Oprócz dębów mamy tutaj też graby, mamy lipy, inne gatunki i mamy tutaj na tym terenie też domieszkę buka. Buk tutaj można powiedzieć, że jest na granicy zasięgu, niedaleko od rezerwatu Chmiel znajduje się taki duży okaz tego drzewa, uznany za pomnik przyrody ożywionej. W rezerwacie Chmiel i w ogóle w lasach Krzczonowskiego Parku Krajobrazowego mamy bardzo bogate runo, ponieważ to są lasy grądowe, jak powiedzieliśmy, i tam jest dużo ciekawych gatunków, zwłaszcza rzadkich i chronionych. Na przykład storczyków, podkolany białe, podkolany zielonawe. Mamy tutaj również gnieźnik leśny, taki bardzo ciekawy storczyk, który jest w ogóle bezzieleniowy, nic zielonego nie ma, ma kolor taki cielisty, ziemisty trochę. Wawrzynek wilczełyko o trujących owocach, lilie złotogłów, przepiękny, taki wysoki, przepiękną, kwitnącą, wysoką roślinę i szereg jeszcze innych. Poza tym jeszcze warto wspomnieć, że Krzczonowski Park Krajobrazowy, czy roślinność tego parku to nie tylko lasy, to również na przykład fragmenty muraw kserotermicznych, czyli takich naszych stepów z roślinnością stepową, z bardzo rzadkimi gatunkami, takimi jak oman wąskolistny, jak aster gawędka, jak kosaciec bezlistny i szereg innych. Możemy takie niewielkie płaty znaleźć i w Kamiennym Wąwozie, i jeszcze w kilku innych miejscach w parku.
Gdy jest zielono, jest tutaj naprawdę pięknie. Pięknie w sposób niewysłowiony. Leszczyna, buczyna, buk, las grądowy, mnóstwo tutaj liści, jeszcze wciąż zielonych. Poniżej nas widzimy źródełko, widzimy dolinę i widzimy poprzewalane konary drzew. Część z nich jest już omszałych. Cóż to za miejsce? Miejsce, gdzie słyszymy z jednej strony śpiew ptaków, słyszymy szelest potoku, a z drugiej strony widzimy nazwę Śmierdzące Źródełko. Umówmy się, że nazwę nie do końca konweniującą z tym, co tutaj się wokół tego pięknego miejsca dzieje, ale to wcale nie jest tak, że ta nazwa ma jakieś odniesienie do tego, co tutaj dzisiaj W powietrzu czujemy, bo czujemy przepiękny zapach lasu liściastego, lasu grądowego. Kiedy poszukamy w archiwach odnośnie tego miejsca, znajdziemy jednak pewną historię, która dokładnie wyjaśni nam, skąd taka, umówmy się, mało pasująca do tego miejsca nazwa. Posłuchajcie. Historia nazwy źródełka śmierdzącego bierze się jeszcze z czasów szwedzkiego potopu, gdy na terenach tutejszego parku działały wojska, oddziały partyzanckie dowodzone przez szlachciców będących wiernymi królowi Janowi Kazimierzowi. Tak się złożyło, że na właśnie terenie tych wąwozów ukrywał się wojewoda wileński Paweł Sapieha. Któregoś wieczora usłyszał ten koni. Domyślił się, że w pobliżu przebywa oddział szwedzki. Zebrał więc swoich wojaków, ukrył ich w lesie i czekał. Czekał całą noc. Gdy zaczynało powoli świtać, właśnie na terenach tutejszego wąwozu, w okolicy tutejszego źródełka, przystąpił do ataku. Trup ścielał się gęsto. Szwedzi byli bez szans. Zaskoczeni, nieobudzeni, nieprzygotowani. Sapieha triumfował. Prosi więc pobliskich chłopów o to, aby czym prędzej pochowali, pozbierali trupy Szwedów, czego ci boją się robić, ponieważ boją się odwetu ze strony wroga. I tak oto ciała, trupy szwedzkich żołnierzy leżały niemalże wszędzie. Z czasem te ciała zaczęły się rozkładać i właśnie od tego rozkładu, tego smrodu, który dochodził z tych ciał, wzięła się nazwa na to piękne, jakby nie było, miejsce, źródełko śmierdzące, ale ono zupełnie, zupełnie nie śmierdzi. Wręcz przeciwnie.
Lipa drobnolistna, czyli takie drzewo, o którym Julian Eismont pisał, że jest to jedyne drzewo, które ma serce. Ma tysiące serc, bo każdy liść jest kochającym sercem, bo lipa ma kształt liścia w kształcie serca. Lipa drobnolistna, ale taka specyficzna. Widzimy na niej różne takie odnogi, narośle i tak dalej.
No nie jest to historia romantyczna, wręcz smutna, to jest skutek działania bakterii i grzybów takich chorobotwórczych, które się gdzieś tam dostały i drzewo broni się po prostu przed taką infekcją, starając się jakby zalać te rany wyrządzone przez te organizmy. No i dzięki temu powstają takie właśnie fantazyjne, ciekawe kształty, w których tu każdy widzi, że tak powiem, co chce. Jedni widzą trąbę słonia, inni nogę tego słonia, jeszcze inni jakąś tam głowę łosia albo coś jeszcze innego. W każdym razie każdy tutaj widzi to, co mu tam wyobraźnia podpowiada. Jest to bardzo takie oryginalne drzewo, chociaż tutaj w okolicy mamy jeszcze kilka też innych. Mamy ciekawy grab, mamy taką też inną lipę z takim jakby oknem, tak ciekawie zrośniętymi gałęziami, także jest to takie bardzo fajne i oryginalne miejsce. Cieszynianka wiosenna, czyli herbowa roślina Krzczonowskiego Parku Krajobrazowego, jedna z najrzadszych roślin, które mamy w Polsce. Tutaj na Lubelszczyźnie mamy tylko dwa jej stanowiska, w tym jedno właśnie tutaj w Krzczonowskim Parku Krajobrazowym. W całej Polsce mamy jeszcze ją tylko na Śląsku Cieszyńskim, no i jeszcze tam w paru regionach Europy. Także jest to bardzo ciekawa roślinka, która ma takie właśnie zielone, wydaje się płatki, ale to są tak naprawdę liście tak zwane podsadkowe. Teraz mamy ją w takim stanie, który jest, no jak widzimy, mało atrakcyjny, bo jest późna jesień. Ale gdybyśmy przyjechali tutaj wiosną, zwłaszcza gdzieś tak w kwietniu, jeszcze w maju, to tu mamy cały łan tej cieszynianki wiosennej i wygląda ona wtedy pięknie, bo wygląda tak jak właśnie na herbie Krzczonowskiego Parku Krajobrazowego. Różnorodność siedlisk Krzczonowskiego Parku Krajobrazowego skutkuje tym, że mamy tutaj różne gatunki. Od takich najdrobniejszych i bardzo ciekawych jak modliszka, którą możemy tutaj spotkać, poprzez różne gatunki ptaków, a nawet jeszcze wcześniej przez płazy. Możemy tutaj spotkać kumaka nizinnego, to jest taki też endemit, znaczy to jest taki ewenement dla tego terenu. I oczywiście ptaki przeróżne, od najmniejszych, czyli od mysi królików, a kończąc na największym, czyli na łabędziu niemym. Zalatują do nas różne takie rzadkości, na przykład w czasie przelotów możemy spotkać kobuza, możemy spotkać kopczyka i możemy spotkać rybołowa, takiego rzadkiego ptaka żywiącego się rybami. No i oczywiście nasze największe zwierzęta, które tutaj spotykamy, to łosie.
Chodzą tutaj nawet po kilka osobników. No poza tym oczywiście dużo drobniejszej zwierzyny, sarny, zające, lisy i to, co zwykle na polach czy w okolicach lasu spotykamy.